Dziś czas na kolejny shortowy briefing. Na fanów Ninjago czekał już świetnie zaopatrzony sklep ze świeżynkami. Jak się rzecze w rumorach, seria dreamzzz będzie wygasana, a to jej ostatnie tchnienie. Miniseria Rides z bobaskami, piękny krajobraz z kwitnącą wiśnią, no i coś naprawdę dla mnie najnowszy modular domyślnie ma przedstawiać ulicę handlową ze sklepem muzycznym, punktem sprzedaży mebli oraz w pełni umeblowanym kwadratem. Już nie mogę się doczekać, aż zagości w moim domu. Nie zapominajmy o premierach ze Speed Champions, a wśród nich najciekawszy z nich, czyli Zygzak McQueen, DeLorean. No i pierwszy raz, gdy nie otrzymujemy chociażby jednej minifigurki, za to w DeLoreanie aż dwie. A no właśnie, i bym zapomniał, i świetnie zrealizowany Team Race Car z filmu F1 otrzymujemy minifiga Brada Pitta. Seria Friends intryguje ta budowla przywodząca na myśl architekturę Maurów. Tradycyjnie już mało pożądane na naszym rynku, ale piękne sety na chiński Nowy Rok. To wszystko na dziś. Dzięki!